Kochanie, wiesz, ten starszy facet, który myśli, że wystarczy doświadczenie, pieniądze albo status, żeby zdobyć młodszą kobietę. No cóż, 99% facetów bardzo się myli. Młodsze kobiety nie lecą na wygląd ani na portfel. One czują psychologię kobiet i wychwytują detale, które pokazują, kto naprawdę ma pewność siebie, obecność i atrakcyjną energię. Dziś odkryję Ci 10 nawyków, które natychmiast niszczą atrakcyjność i których większość mężczyzn nawet nie zauważa. Uważaj, bo te wskazówki mogą całkowicie zmienić, jak młodsze kobiety cię postrzegają. Próbować być idealnym facetem. Kochanie, powiem ci szczerze, kiedy próbujesz być tym perfekcyjnym, ona to czuje. Młodsza kobieta ma niesamowity radar, który od razu wychwytuje, kiedy facet za bardzo się stara. I wiesz, co się dzieje? Traci zainteresowanie. Kiedy próbujesz pokazać status, samochód, pieniądze albo grać tego super dojrzałego, który nigdy się nie myli, ona widzi w tym niepewność w przebraniu pewności siebie. Prawdziwa psychologia kobiet pokazuje, że najbardziej pobudzają sygnały zainteresowania kobiet, które wynikają z autentyczności, spokojne spojrzenie, luźny styl, pewny uśmiech. Bycie prawdziwym, bez udawania, jest 1000 razy bardziej seksowne niż granie ideału. Ciągle narzekać, ach, kochanie, chcesz zepsuć nastrój w sekundę. Narzekaj na życie. Żadna kobieta nie czuje atrakcji do faceta, który ciągle niesie ciężką energię, marudzi na wszystko. Pracę, rząd, pogodę, sąsiada, psa sąsiada. Młodsze kobiety kochają lekkość, humor i pewność siebie. One chcą być blisko faceta, który je rozśmiesza, który sprawia, że zapominają o problemach, nie takiego, który zamienia każdą rozmowę w sesję żalenia się. Psychologia kobiet mówi jasno. Kobiety przyciągają mężczyźni, którzy niosą dobrą energię, mają obecność i potrafią odmienić nastrój samym uśmiechem. Być nachalnym lub potrzebującym. Skarbie, jeśli coś zabija pożądanie, to właśnie facet, który klei się jak klej. Młodsza kobieta od razu czuje, kiedy facet jest zdesperowany na uwagę i to jest największy emocjonalny odpychacz. Pewni siebie mężczyźni mają własne życie, cel, przyjaciół i plany. Nie piszą co 5 minut, gdzie jesteś albo z kim jesteś. Sekret, wg psychologii kobiet, to dać przestrzeń, pokazać pewność siebie i wysyłać sygnały zainteresowania kobiet bez błagania o uwagę. Pokaż, że masz wybór. I właśnie to sprawia, że ona chce być tym wyborem. Brak ambicji lub celu. Młodsze kobiety nie wpadają w zachwyt nad facetami bez kierunku w życiu. One chcą mężczyznę z wizją, celem, z błyskiem w oku, który wie, dokąd zmierza.
Zauważ, że kiedy facet mówi z pasją o tym, co chce osiągnąć, jej spojrzenie się zmienia, to czyste pożądanie. Ale jeśli żyjesz bez celu, bez energii, ona zobaczy w tobie faceta, który stoi w miejscu, a nic tak nie zabija atrakcji. Psychologia kobiet wyjaśnia, że cel to jeden z najpotężniejszych sygnałów męskości i pożądania. To pokazuje siłę, stabilność i dojrzałość, a to jest nieodparcie dla każdej kobiety. Nie umieć słuchać, kochanie, posłuchaj. Słuchanie jest o wiele bardziej seksowne niż mówienie. Młodsze kobiety zwracają uwagę na każdy detal rozmowy, a jeśli ciągle mówisz o sobie, przerywasz lub nie okazujesz zainteresowania, ona wyłącza się w głowie. Ale kiedy patrzysz jej w oczy, słuchasz uważnie i odpowiadasz spokojnie, ona czuje połączenie. To jest czysty sygnał zainteresowania kobiet. Kobiety cenią mężczyzn, którzy są obecni, skupieni, sprawiają, że czują się dostrzeżone i zrozumiane. A wiesz co? Kiedy kobieta czuje, że jest słuchana, zaczyna pragnąć cię w sposób, którego nawet sama nie rozumie. Być przewidywalnym i bez przygód, kochanie. Młodsza kobieta kocha ten lekki dreszczyk, wiesz. Tego faceta, który potrafi zaskoczyć, nie robi ciągle tego samego, ma w sobie odrobinę tajemnicy i odwagi. Jeśli staje się z ciebie ten rutynowy facet, który mówi zawsze to samo, chodzi w te same miejsca i nigdy nie proponuje nic nowego, ona traci zainteresowanie w mgnieniu oka. Psychologia kobiet jasno mówi, że pożądanie łączy się z ciekawością i emocją. Więc jeśli chcesz utrzymać iskrę, bądź tym facetem, który wyciąga ją z nudy, który sprawia, że się śmieje, który tworzy nieoczekiwane momenty. Pokaż, że jesteś pewny siebie, spontaniczny i potrafisz zamienić nawet najprostsze chwile w coś nieodpartego. Brak higieny lub dbałości o siebie. Kochanie, to brzmi podstawowo, ale właśnie tutaj wielu facetów popełnia błąd. Młodsza kobieta zwraca uwagę na wszystko. Zapach, paznokcie, fryzurę, ubranie, nawet na to, jak dba o skórę. Uwierz mi, czysty, pachnący i zadbany facet wywołuje pożądanie bez wypowiedzenia ani jednego słowa. To pokazuje pewność siebie, samoakceptację i męską energię, a to są silne sygnały zainteresowania. Psychologia kobiet mówi wyraźnie, kiedy ona widzi faceta, który siebie ceni, automatycznie czuje, że ma do czynienia z mężczyzną wartościowym. I jej ciało na to reaguje, nawet jeśli ona sama tego nie zdaje sobie sprawy. Nie umieć żartować ani tworzyć lekkiej atmosfery. Ach, skarbie. Jedna z rzeczy, która naprawdę urzeka młodszą kobietę, to facet, który umie się bawić, śmiać z siebie i tworzyć lekkość w momencie. Jeśli jesteś zbyt poważny, kontrolujący lub napięty, ona odłącza się emocjonalnie. Lekki, naturalny humor pokazuje inteligencję emocjonalną, pewność siebie i urok. To energia, która przyciąga. Psychologia kobiet mówi, że śmiech tworzy więź, a gdzie jest więź, tam rodzi się pożądanie. Więc wyluzuj. Nie staraj się być doskonały cały czas. Bądź tym facetem, który rozśmiesza ją bez wysiłku, który tworzy dobrą energię samą obecnością i poczuciem humoru. Być samolubnym w zdobywaniu, facecie, to jeden z największych sygnałów ostrzegawczych dla młodszej kobiety. Kiedy czuje, że myślisz tylko o sobie, o swojej przyjemności, zabawie, tym, czego ty chcesz, ona wyłącza się natychmiast. Kobieta chce czuć, że jesteś tam z nią, a nie tylko dla niej. Okazywanie uwagi, troski i szczerego zainteresowania nie sprawia, że jesteś mniej męski. Przeciwnie, sprawia, że jesteś nieodparty. Psychologia kobiet mówi, że kiedy facet łączy obecność z pewną energią, jej pożądanie wybucha. Bycie hojnym w zdobywaniu to coś, co odróżnia przeciętnego faceta od tego, którego ona nigdy nie zapomni. Nie umieć radzić sobie z jej energią. Kochanie, to jedna z najbardziej subtelnych i najpotężniejszych rzeczy. Młodsza kobieta to czysta energia, emocje i intensywność. I kiedy facet nie wie, jak z tym obejść, traci kontrolę, reaguje zazdrością, niepewnością lub próbuje wszystko dominować. Ale sekret jest odwrotny. Chodzi o to, by prowadzić z pewnością siebie i urokiem, bez potrzeby kontrolowania. Psychologia kobiet mówi, że kiedy facet rozumie energię kobiety i nie pozwala, by go zachwiała, wyzwala naturalny magnetyzm. To ten typ faceta, na którego ona patrzy i myśli, on wie, co robi. I uwierz mi, to jest czyste pożądanie. Więc, kochanie, jeśli przestaniesz popełniać te 10 błędów i zaczniesz stosować psychologię kobiet oraz czytać sygnały zainteresowania kobiet, staniesz się o wiele bardziej atrakcyjny naturalnie. To nie chodzi o samochód, pieniądze czy wygląd. To chodzi o obecność, postawę i zachowanie. Kobieta od razu wyczuwa, kto ma męską energię, pewność siebie i wie, jak wykorzystać sygnały zainteresowania. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, zasubskrybuj i udostępnij go koledze, który nadal myśli, że status lub wiek wystarczą. Bo na końcu prawdziwa siła jest w tym, jak się zachowujesz, a nie w tym, co masz.